I, ja nie wiem, co ja tutaj robię. Żółty śnieg widzę. Szczerze, no. Chodzę sobie, szukam. Znaczy, nie powiem, że nie jest ładnie, bo jest mega ładnie przy tym wszystkim. Tylko byłoby fajnie coś znaleźć. A najgorsze jest to, że chyba jestem na takich terenach, że tutaj raczej wioski chyba nie znajdę. Słyszałem to! Yy, ten mod to jest F T B Quest. I on mi każe znaleźć mamuta. I pokonać mamuta. Ja pisałem, że mamuty są jakieś legendarne w tym momencie. Boy! Hmm. Ciao. No nie wiem, no chyba naj... Ała. Chyba najsensowniej. Najsensowniej będzie opuścić... Ała. Opuścić ten teren i wrócić do tamtej wioski, gdzie była ta wielka twierdza zła. I tam może spróbować zadziałać. No bo tu chyba... No za dużo tu już nie mam do znalezienia. To już jest koniec tego terenu. I przeszedłem całą Antarktydę. I co mi to dało? Nic. Ale chociaż przygoda była. Siup. No i widoczki. Widoczki są przepiękne, naprawdę. No żeż ja dupia. Znalazłem wielkie dynie. O! Ty, a czekajcie, czy ja nie miałem przypadkiem w tym pouchu miksturek do oddychania pod wodą? Mhm. Mm-mm, mm-mm. Ej, jak się wyciąga z tego rzeczy? Hello! No niedługo. Szukam mamutów. <laughs> Szukam mamutów. Znalazłem jednego. Tu stoi. <laughs> Okej, już chyba wiem, jak to działa. Fuck. Muszę sobie ustawić te miksturki i wyjęte, dobra. To jest Night Vision, to nie, to dupa, to mnie to nie interesuje. A czekaj, a wpiszmy Mammoth. Adventures Z. Tak się ten mod nazywa, Adventures Z. Dobra, no schodzimy na dno. Czy nie, że ja to robię już od lat. <laughs> Yo! Elegancko. Yo, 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 tutaj, tutaj, tutaj. To do góry. Tak, gdybym sobie zrobił tutaj lepiankę. No i elegancko. Nie, ja już nawet nie jestem w stanie tego głosu zrobić w tym momencie, serio. Mogę próbować udawać, ale on już nie brzmi tak samo jak wtedy, plus no to już nie jest też to samo, nie? No i fajno, że popłynął, widzę, parostatkiem, piękny rejs. Na Antarktydzie. Tak, wiem, krzywdzę się, wiem, ała, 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 ała. No, wypłyń! Dobra. E, już ci pokazuję. Nazwa biomu to było tutaj Frozen Ocean, Snowy Beach, Snowy Taiga, e, Snowy Plains, Snowy Hemlock Forest, e, Frozen Ocean. To, to są te biomy. Dobra, ja stamtąd jeszcze skrzynkę zgarnąć. Mapa. Nie wezmę piórek. Cholera, cholera, cholera. Wypływaj! Ugh. To dobrze chyba. No to właśnie nie wiem, to dlaczego go w takim razie tam nie było? Dobra.
Taiga and Ice Plains, czyli taiga, no to Snowy Plains są tutaj, Ice Plains mówisz, to jest taiga, Kokomo Meadows jakieś, tu w ogóle tundra, Snowy Taiga. Dobra, wrócimy tam, ale to później. Na razie musimy znaleźć jakąś wiochę, żeby mieć też jakiś punkt odniesienia. W ogóle wielkie dynie. No bo teraz to byśmy musieli wracać trochę daleko. Więc przydałoby się znaleźć coś, gdzie możemy raczej bliżej się przenieść. Bo jednak no... Czy chociaż... No nie no, płynięcie tam nie ma sensu. Musimy i tak przez ten lód się przełamywać znowu. Taiga and Ice Plains. Hmm. Ale to są wielkie dynie, gdzie ja trafiłem. Co to jest za biom? Autumnal Valley. O! Ej, te wielkie dynie mnie rozbrajają, są fantastyczne. Siup! Nie jestem pro playerem, wybaczcie. Nie umiem skoczyć do łódki od razu. I siup! Hej ho, hej ho. A co to się znalazło? Okej, to jest simple żaglówka. Nothing more, nothing less. No to dobra, lecimy dalej, no. Ej, co to jest? A tu te, czyli te kropki to są itemy. Dobra. Trochę to rozświetla moją sytuację. Już przynajmniej wiem, co znaczą kropki na mapach. A żółte kropki na mapach? Nie wiem dalej. No i to, to jest właśnie cel na życie. Orzesz ty w dupę jeża, co to jest? I ten modpack nie przestaje mnie zaskakiwać. Naprawdę. Siup. Co ja właśnie znalazłem? Ja piernicza w cyca. Ej, na razie na mapie nie widzę żadnego wroga. I to bardzo dobrze wróży w tym momencie. Lighthouse! To jest po prostu latarnia morska. Jak na latarnię morską to trochę tu ciemno, no ale no never mind, never mind.
Ej, no mordo. Wycinką drzew. I to jest podejście. Ej, jak to jest prześlicznie. Ej, teraz się mogę czuć jak Saruman. Ja tu chcę zrobić waypointa. Bo to jest prześlicznie w tym momencie. Respawna sobie zrobiłem tutaj na wszelki wielki. Zajebiście. Jak to się fajnie... Jest tutaj w ogóle coś w piecyku? Nie ma. Ej, no znaleźliśmy latarnię morską. To naprawdę tyle rzeczy do zwiedzenia w tym momencie. Można chodzić, szukać, bawić się. Jest fantastycznie. Pytanie, co jest na górze. A ja myślę, że może by jakaś nagroda się liczyła za to, chociaż tutaj przyszedłem. Okej, chyba właśnie znalazłem. O! O! Czy ja właśnie doświadczyłem laga na single playerze? Nie mam miejsca na złoto, ale to się zaraz zmieni, bo teraz tak, iron, iron, iron. Hmm. Golda trochę. Siup. O, emeraldy jeszcze mogę schować. Siup, dobra. No i dobra, a tu jeszcze na górę. O, żeż ty, co to jest? To teraz będzie świecić pięknie. Boże, jakie to jest fajne! Jakie to jest fajne. Jak mi się podoba ten Minecraft. Guys, czemu wy nie, ma, nie macie serwera jeszcze, żeby pograć sobie ze mną? <laughs> Tak, wiem, cicho dupa. Jakie niebo! Ej, zajdę sobie... O, Creepsong tu już się zrespił na dole. Super. Hello.
Bo nie chcę mi się daleko tutaj chodzić. <laughs> Witam w prawdziwym świecie. Czy ja w ogóle... Nie, to jest ironowy, już masz kamienny cały czas. There are monsters nearby. No to robię tak. No i, i dalej nie mogę spać, naprawdę. Czy ja muszę kurwa wejść na samą górę tej pieprzonej latarni, żeby móc sobie zdrzemnąć się na chwilę? Ech. A ja bym chętnie go przeczytał, naprawdę. W ogóle właśnie, jak tam adwancementy? Okej. Eee. To przepraszam, co jest osiągnięciem za latarnię morską? No nie dostałem tego. O, to to. Jak się właśnie nazywa? Iluzjoner, Boże. Silver Bomb. Jezus, ej, to jest tyle do roboty w tym odpaku. Zostać politykiem? Wiesz co, mimo wszystko, patrząc na dzisiejszą kadrę polityczną w Polsce, naprawdę o wiele bardziej sensownie i uczciwie byłoby być prostytutką. Bo przynajmniej pracujesz uczciwie. Ja wiem, ja wiem. Domyślam się, że po prostu o co kaman, ale no śmieszne to jest zawód. O Jezu, Tusia, tak, proszę cię, zrób tego fanfika, bo ja jestem ciekaw, co tam wyskrobiesz o nich. Ja bym to sam chętnie przeczytał w tym momencie. Siup. Bożu. Szkoda, że nie można... Tu w ogóle coś robi? Okej, czyli nic. Ja bym bardzo chętnie... Yy... W sumie nie wiem, co bym teraz chciał chętnie. Co to jest? Trochę mi się już nie poda to bagno.
Hmm. Już wiem, czemu Shrek tak bardzo lubi swoje bagno. Jezu, myślę, że to człowiek tak pływa koślawo. Tam w ogóle jakiś rybak znowu sobie pływa. Hech. Jedyna moja nadzieja jest taka, że gdzieś tam po drodze będzie ee, coś. Wioska. Nawet woda jest zielona. Boże. Te detale. Szczerze, ja chciałem odpalić shadery Zeusa. Zeus. Najbardziej znane. Ale oj, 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 nie. Szczególnie nie z live'em. Dobra, jest tu gdzieś coś, czym mogę się zainteresować, bo to tak trochę... A, to jest Maple Taiga. Plains, to jest też taiga. Mam chyba za dużo biomów, wiecie? <clears throat> Ma ktoś bingo? Ej, szczerze, przygotujcie proszę na następny live kiedyś bingo. I zobaczymy, o czym będziemy gadać. Tu, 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 tu. Pamiętam, jak takie pływanie było elementem jeszcze Smart Moving. Pamiętacie tego moda? To był mod. To był Minecraft. Teraz, teraz to nie ma Minecrafta. Dobra, gdzieś tam dopłynąłem. Coś tam jest, jakaś palmiarnia. Ba- <laughs> szanuję, szanuję. W ogóle dawno w Rimworlda nie grałem, skoro mowa o balansie. Dobra, no dupa blada. Będziemy zaraz spadać, moi drodzy. Idę sobie coś podjeść w końcu. Polityka i praca. No i oczywiście. Co to jest? A, to jest gumowe drzewo. I... Jednak przygoda nie była taka prosta, jak myślałem, że będzie. Serio liczyłem na to, że znajdziemy tego mamuta. No ale jak widać, nie można mieć wszystkiego. O! A to jest mostek. A co to jest? A to jest to coś. Dobra, żeby... Żeby nie było, że nic nie zrobiliśmy. Proszę bardzo, wołowina. Proszę bardzo.
Jest tu gdzieś może jakaś wioska, kurde, ten, że mógł się stąd teleportować do domu? No tak człowiek krąży po tym świecie, bez celu, bez planu. Po prostu wędruje. Nie wie, dokąd zmierza, ale dalej idzie. Po prostu. Przed siebie. I na tym chyba polega życie. Wiecie? Że rodzicie się w tym świecie kompletnie zagubieni. Bez planu, bez pomysłu, bez perspektywy. I nikt nie wie tak naprawdę po co. Jaki jest wasz cel? Do czego dążycie? O, coś tam jest! Ale mimo wszystko walczycie. Walczycie o swoje, o lepszą przyszłość. Walczycie dla siebie, dla waszej rodziny, dla waszych bliskich, dla waszych znajomych. Ej, dawaj z powrotem muzyczkę, bo ja tutaj monolog mam. I mimo, że nikt z was nie wie, jaki to ma sens. I każdy sobie zadaje pytanie, po co nam to wszystko? No zajebiście. To i tak każdy próbuje. Czekaj, tak, raz, dwa, trzy. Każdy próbuje i każdy wierzy, że kiedyś będzie jego moment. I ja, moi drodzy, też wierzę, że kiedyś będziecie mieli swój moment. Yo, halo koledzy, to widzę, to jest na następny live w takim razie The Explore, bo tam jakiś dungeon jest. Co to jest w ogóle When in Rome? Co to znaczy When in Rome? Co to jest? Ech, i tak krążycie jak to dziecko. Za światłem, które nie wiecie, dokąd prowadzi, ale idziecie przed siebie. Jak się robi campfire? Okej, patyki. Okej, myślę, że można to zrobić, ale to nie teraz, bo nie mam miejsca w ekwipunku. Kurwa.
Nie, nie jest tak źle, bo zawsze może być gorzej. Zawsze mogłeś urodzić się czarny. Never mind, dobra, kończymy, bo tu się zaczyna powoli robić coraz dziwniej. Patrzcie sobie, krowa chodzi. Widzieliście w ogóle kiedyś krowę na żywo? No to macie teraz okazję. O. Dobra, no to co? Moje drogie rybki. Aha, mogę tutaj po prostu wlać wodę. Szkoda, że to nie pomyślałem wcześniej. Kończymy na dzisiaj. W ogóle zobaczmy tego advancementa. Bo to zgaduję, że to jest pewnie któryś z tych. Okej, to jest stąd, czyli When Dungeons Arise. Okej, okej. To nie jest to. Mm. Okej. A, właśnie, kiedyś znalazłem znak. A przecież byliśmy na tym live. Mm. Oj tak, kiedyś to były czasy, teraz to już nie ma czasów. Mm, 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 mm. Ej, który to jest? Katakumby. Better Dungeons. Okej. No, czyli już wiemy, że to będzie fajnie. I moi drodzy, to oczywiście zlagowało teraz, bo zapisuje się świat.